A więc witam wszystkich dzisiaj w składzie ja, Grzesiu, Adam, znajdujemy się nad Bugiem. No, miejsce naprawdę wygląda zajebiście, ale ile ludzi jest, to nie policzyć tego wszystkiego, bo co kilka metrów jakiś człowiek. Tam jedni, niedaleko dalej następni.
Tam chcieliśmy najpierw usiąść.
No my to właśnie chcieliśmy usiąść na zakręcie, w sumie teraz też jesteśmy na zakręcie. A ludzi mamy poniedziałek w ogóle. Ludzi jest pełno. No i co? Łowimy metodami spławik, grunt, spinning nawet od czasu do czasu. Pierwszy zestaw na karpiówce będzie, zaraz wam pokażę jaki. Łowię z plecionką. Tutaj wędka na drapieżnika. Plecionka jest wytrzymalsza, na Bugu jest dużo korzeni, ziela, zaczepów, więc lepiej plecionki użyć. Plecionka, przylotowy ciężarek o gramaturze 70 gram. Dalej przypon stalka, nieduża kotwica i żywczyk złapany na starorzeczu obok.
Nie wiem, ja robię chwilę.
Łowimy w Gnojnie. Wędeczka typowa karpiowa, karpiówka Jackson Harmony. Wędki karpiowe świetnie się nadają na żywca. Druga wędka, czyli fiderek na koszyczek specjalny rzeczny z kolcami, też 70 gram, przypon i na haku biały robak, coś takiego. I tym działamy. I tak wygląda moja miejscówka. Dwie wędeczki, jedna biały robak, druga żywiec.
A tu moja wędka.
I tak będziemy działać. Tutaj chłopaki rozstawiają się. Jest pierwsza ryba nocki.
A to jeszcze się nie nagrywa, jak ja to gadałem, serio.
Nieduży krąpik. Taka oto ryba. Krąpik, nocna ryba. No, co prawda nie jest dużych rozmiarów, nawet lekko krwawi.
Jakiś gigant.
Taki oto rybeł. Dobra. Krąp nasz kochany idzie do wody. Ale czy to nam się nagra, czy nie, to nie wiem.
Puszczasz go?
No.
Dlaczego?
Przez noc złowiłem albo dwa krąpie, albo leszcza i krąpia. W każdym razie krąpia, którego pokazałem, jeszcze leszcza zobaczycie, na razie w siatce mam. No co chwilę jakieś tam brania na białe rybaki były, no i są.
Tylko u ciebie.
No na razie tylko u mnie głównie.
My będziemy zaraz łowić na spławik.
No, tutaj akurat w tej części Bugu jest mniejszy nurt, więc można pobawić się na spławik.
To naciągamy.
No i ogólnie bardzo zimna noc była, wszyscy pomarzliśmy. Jedna z zimniejszych nocek w tym roku.
Ja nadal marznę.
No. No i na bezrybiu nawet taki krąpik to ryba. Nie są to jakieś kolosy, no ale biorąc pod uwagę, że nic innego nie bierze, więc nawet takie coś potrafi ucieszyć. No i rybki biorą na białe robaki. Ogólnie co jakiś czas brania. Wcześniej panowie chyba około 10-kilogramowego suma wyciągnęli tam niedaleko nas. Bo coś tam krzyczeli, że suma mają, suma mają. Dobra, jest i Adam z rybą, wzdręga, na spławiczek.
Mam taką ogromną wzdręgę. Do wody.
No właśnie. Na spławiczek jest i mały klenik. No i git. No, kleń ma wymiar, tak jest.
Ale klenia to tak fajnie wypuść.
<laughs> Kleniowi się należy większy szacunek.
Tak, już uklei.
O.
Już nagrywaj. Ale aby go widać.
Chyba jest.
Jest?
Nie, nie ma już. O, jest, jest, jest.
Nie jest.
Ale wielki ty.
No.
A co to? Ten.
Żeś się popisał.
Kron.
Ale jak brał! Taka.
Taki krąpik.
Ale jakie oczy oni mają duże.
No fajne.
No i...
Takie...
Dawno krąpi na filmie nie było, więc będę krąpie teraz. Tego na filmie było rzadko, więc...
Jeszcze zanęta ci trochę została, nie zdążyło wypływać.
Ale patrzcie, jak to no, jak to idzie mgła w nas, jak dymi.
Ty branie masz na tym trochę. Branie miałeś.
Aha.
Dobra.
No teraz właśnie mgła tak schodzi, nie?
No. Taki mamy krajobraz. Nie, nie jest krajobraz taki. 360 stopni. Chłopaki łowią na spływiki, ja na fiderki. Brania tu i tu są. Tylko że nie jakieś specjalne, no ale coś się dzieje. Dzisiaj taki oddzielny filmik. Oddzielny, no. Dawno nie było rzeki. W sumie chyba pierwszy raz rzeka od 2 lat. Bug mamy. No i łowienie drobnicy w sumie. Jakieś leszczyki, krąpiki, klenik malutki ukleję będą prawdopodobnie. I tak to dzisiaj będzie wyglądać. Widzimy, mimo że mamy wtorek rano, tam cały cypel, cały brzeg zastawiony samochodami. Pełno ludzi.
Albo dwie różne.
Więc ciężko, ciężko miejsce znaleźć nawet. Woda ma to do siebie, że jest naprawdę bardzo klimatyczna. Fajnie tutaj wszystko wygląda, fajny klimat. No i ładne widoki, co sami widzicie. No to tak samo jak wtedy. Jeszcze nie.
Jest.
To dawaj Adam tutaj swojego fidera i każdy będzie miał to fidera.
No.
Ja ją będę rzucał, wy będziecie się ciągać czy coś. No właśnie.
Płotka.
No płotka tym razem.
A nie ty mi.
Tak jest.
Ty patrz, nie ma całego pomarańczowego oka, tylko tak w połowie.
No tak mają niektóre. O!
O,
Czekaj, aby było widać. A nie będzie widać, nie. Będzie.
o fuck.
Płoć i krąpik. Takie coś, dubel. Rybki biorą, w miarę fajnie.
Nie.
A ryba?
Nie. To czuję. I to czuję, jak walczy, może coś...
Taki pięciofutowy czar.
Tak.
Nie?
Nie wiem.
No i masz swoją pierwszą rybę.
O kurde, Grzesiu.
O, ładna płotka.
Ładna płotka, no ładną płotkę.
No. Nie. Dzisiaj mamy fasolki różnych smaków, a więc jeden drugiemu losuję. Wysypujesz na garstkę i Grzesiu sobie wybiera.
Dobra, tylko ja...
Dobra, ona poczeka, u mnie do rana była.
Dobra. Dobra, syp.
I będziesz wybierał. Ale więcej wysyp. No tak z pół paczki, nie musisz całej.
O.
Aha, czyli Adam będzie brał pierwszy.
Dobra, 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 już.
Adam pierwszy.
Masz.
Poczekaj, trzymaj.
Tak.
Zamykaj.
Wiesz, którą bym najbardziej chciał? Tą szarą z czarnymi kropkami. Chociaż nie wiem, co to jest, ale mi się kolor.
Zamykaj oczy.
Brud chyba.
Nie wiem.
Okej, zamykaj. O, jak
O
Zielona.
mi przykro.
kurwa.
Nie, to dobra, zielona.
Ale słyszałeś, wyciągnąłem leszcza 1,5 kilo.
No, no. Mówię, że leszcza mają.
Uwaga.
I co, dobre?
Zajebista.
No.
<laughs> Masz.
Teraz nie trzymaj.
Aby coś dobrego, bo jeśli nie, to będzie jakaś klon.
Że zielona, to nie wiem, limonka czy coś zielona jest dobra.
Zajebista.
No dajesz, Grzesiu. No. Co masz?
Aj, kurde.
Tutti frutti też dobra. No to macie na razie dobra, ale jeszcze po jednej macie.
A, no to dawaj.
Ale bardzo, nawet bardzo dobrze.
Bo zrobiłem dwie ryby większe.
No to dawaj. Jeszcze jedną losujesz.
A nie, a ty nie masz. No.
Ej, no nie zabieraj.
Co masz?
Nie.
Popcorn albo ten.
Zaraz ci powiem, czekaj.
Zgniłe jajko.
Cytryna albo zgniłe jajko.
Zgniłe jajko.
Pogryź. Jak?
O.
O!
Zgniłe jajko? Tak.
Daj bólowa.
O kurde, ale drapieżnik jak.
Znowu męczarnię.
Dobra, dawaj, teraz ja biorę.
Żygnę.
<laughs>
Rybę nakarmisz. Zanęta.
O, patrzcie, znowu biała czapla.
No, no, no. Dawaj. Czerwony? Pokaż jakiś czerwony, to jest taki zwykły czerwony, tak?
No.
Czekaj, czekaj, jeszcze na razie nie jest. Czekaj. Zielona to chyba cynamon.
Pokaż.
O fu, cynamon nie lubię.
Masz.
No, zaraz. Pogryź.
Cynamon.
Tak? <laughs> Masz, wsadź.
Ja wolałbym cynamon niż to gówno. Ja pierdzielę.
Niedobre. <laughs>
Jada, Rafał, ale weź, uznaj mi to.
O.
Za wcześnie, ale chyba siedzi.
No to nie za wcześnie jak siedzi.
No właśnie.
Nie wiem, czy siedzi.
Grzesiek, branie. Branie, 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 branie.
Ja dotknęłem.
A, okej.
Pierwsza ukleja dzisiaj.
Kurde, ale się zaczepiła.
O, teraz branie.
Kurde, ale one skaczą strasznie.
No, małe się wyślizgują.
Nie, one bardzo silne są. Właśnie.
Nie utrzymasz.
<laughs> One takie skaczne.
Miota tobą.
No.
No dobra, widzę.
Rafał też ma rybę.
Już wypuściłem.
Najwyżej...
Jest. Co za tym?
Co? Nie zaczepiam się, nie. Tak.
<clears throat> Dobra, do wody.
Idź. I złów się, poproszę jeszcze raz.
Ukleja? Taka duża? O!
No, takie są. Ja też takie łapałem.
To takie łowiłem tam, wiesz.
Tak? No to ładna uklejka.
No.
Chyba się nawet liczy.
No.
Błagam, błagam, aby się...
Oj nie. Ona wygląda jak makrela.
<laughs> Zjemy.
No.
Taka to ryba. Do końca, no ale tak nie ma.
A u mnie obżarła.
Pierwsza moja ukleja dzisiaj.
Aha. Skacze.
Błotniara. Do wody oczywiście.
Blachara.
To jest właśnie drgająca szczytówka. Drgająca przez jakieś drobnice. Jak dziubie to zacinaj jak chcesz.
Nie, poczekaj, jeszcze chwilę poczekam.
Ogólnie to tak jest, że u mnie, przynajmniej u mnie na mojej wędce, że jak są brania, jest branie, to ryby nie ma. Jak nie ma długo brania, to znaczy, że ryba już siedzi na haczyku. Ma zezwolenie na cięcie. Jest?
No. To też była. Jest.
Jest.
A nie ma.
Uklejka jest.
A nie jest.
Jest.
Same ukleję teraz.
Ale ładny.
No. O. One fajne pyszczki mają.
No.
Dobra, możesz wpuszczać. No.
Rafał, patrz, gdzie to leży.
Ale chyba nie. Śpiewa.
Nie ma.
Nie wchodzę.
A nie jest. No.
Masz?
Wow, no jaka ukleja ładna.
Gdzie to kręcić? Nie wiem, Grzesiu ma czy nie? Ma! O, Grzesiu ma większego krąpia.
O kurde.
O, Grzesiu, Grzesiu, brawo, brawo.
20 ma.
Brawo, Grzesiu, brawo.
Ej, ma 20.
Pokaż rybę, dam ci ciastko.
Masz, gdzieś moje ciastko.
Pokasowe.
Możesz sobie teraz dostać fasolkę. Żarka.
<laughs> Wybieram Rafała i Adama.
O Jezu. To było zdanie.
No właśnie, tak chcę.
Gdzie to łapa?
Biała.
Rafał sobie będzie jadł fasolki.
Pieluszka. Pieluszka chyba.
Nie wiem.
Co? <laughs> Dobre? Nie.
Pokaż swoje zadowolenie. <laughs>
Dobra, żyję.
No to dla wędkarza. Dawaj.
Wędkarz dla wędkarza to wiadomo, że dżdżownica.
No wypada.
To.
Co masz?
Kurwa.
Prawie bruda wziął.
Wiesz co to jest? Pieprz chyba.
Ty, wyrzucamy?
Pogryź? Nie, trzymaj, to się nic nie stało, kawałek piasku.
Bo po ziemi.
Pieprz?
Moje.
No pieprz.
Dobry pieprz?
Zajebisty.
Popieprzony.
Prawie wziął bruda.
Tak kurde, bo mu podsunąć rękami.
Nie, bo ty? Oto jest dżdżownica czy brud?
Dżdżownica chyba.
No to dżdżownicę prawie miał.
Dobra?
Nie.
Bardziej słodkie niż pieprzowate.
Tak.
Masz.
Słodki. No i tutaj mamy takiego typowego szczupaka. Fajna praca przynęty. Kuśliwy. A szczupak jak zwykle sobie tylko płynie za przynętą, płynie, płynie, popatrzy, popatrzy. I w końcu jak przyjdzie do czego, zostawi i odpłynie dalej. Mi takie przypadki bardzo często się zdarzały. Teraz na tej wyprawie całą noc wędka na żywca zarzucona nic. Na spinning też próbowaliśmy dzisiaj, też nic. A w końcu, co zaraz zobaczycie, niedługo zobaczycie, szczupak się skusił na białe robaki, na fiderka, a wcześniej po prostu na nic nie chciało brać. Tutaj widzicie teraz niesamowity przykład przyjaźni między zwierzęciem, czyli orzeł pokazuje rybie, jak wygląda jezioro z lotu ptaka. No też w sumie ciekawe. Czekając w Polsce na branie, oczywiście branie medalowej ryby. Tak to u nas w naszej Polsce wygląda.
Płoć pewnie.
Ale ładnie, zajebiste branie było.
Tylko?
Płoć.
Płoć, tak jak mówiłem.
No.
Ale zajebiste branie, myślałam, że już leszczyk.
Płotka. No. No.
Jest ryba. Utnęła w koszyczku, wybierając zanętę. Takie coś, ryby same do koszyczka wchodzą. Wiedzą oczywiście, komu wchodzić do koszyczka. No. I ta całkiem puknęła. Taka oto ukleja.
Dlatego brania nie było.
W sumie to chyba pierwszego. Uklej. Dawaj. Jep!
Chyba nie ma, ale nie wiem.
Wędka się wygina, ciągnie rekina.
Ciągniesz?
Ciągniesz rekina?
Ciągnę.
Co ciągniesz?
Pałę?
Żarłacza. Adama. Pewnie poć.
Pewnie nie.
O, krąpik.
Pewnie krąp.
Krąpik. O, Grzesiu pierwszy swój krąpik w życiu pewnie, czy nie?
Nie. W tamtym był. Przecież wcześniej.
A, tu jest. No ale...
Większego.
No to drugi krąpik.
W życiu.
No i dzisiaj ta nasza drobnica bierze tylko z feedera na białe robaczki. Leszcz, krąp, płoć, ukleja, 4 gatunki ryb. No leszcz to tak nie za bardzo.
I wzdręga.
A, no i wzdręga jednak, no i kleń jeden nawet.
Obronie, ale ładnie przygięło.
No widziałem właśnie. I ogólnie co chwila te brania są. Tylko że jakieś niespecjalne i
Widzisz to gniazdo, słyszeliście?
w większości jest to drobnica. Co jakiś czas dziubie, no ale przynajmniej jest zabawa, bo co chwila ktoś ma rybę jakąś.
Właśnie. Dawajcie następny, zrobimy trio.
I u mnie?
I u Grzesia nawet. Więc bez ryb nie to, że nie będzie bez ryb. Każdy coś będzie miał i każdy już coś ma w sumie. Fiderki, Bug.
To kiedy filmik będzie?
Tutaj akurat mamy fajnie, bo jest mały nurt. Wcześniej jak mówiłem nad Bugiem, to zawsze taki większy nurt był. Ciężko w ogóle nie było łowić 80-kami, nawet statko było ciężko łowić.
Znaczy powiem tak, tu jest wolny nurt, ale ma duży uciąg.
A no... No, i u mnie nawet bierze już.
O, u mnie. O, mocniej przygięło.
No.
Jak to było mocniejsze przygięcie.
To ty jeszcze nie widziałeś mocnego.
No właśnie.
Widziałem.
No i
W sumie jak na te ryby to było mocniejsze.
Ale powiedziałem moc.
bardzo możliwe, że ryba siedzi. Co zaraz sprawdzimy.
Powiedziałeś, było mocniejsze przygięcie, uważaj.
No właśnie to.
Bo to chyba pod...
Taki oto krąpik i jak widzimy, drobnica cały czas bierze, wcześniej na białe, teraz tak w celu testów chciałem zobaczyć, czy na czerwone robaki będzie brało.
Nabarwiony.
Na barwione właśnie, białe barwione i też biorą.
Tak jest.
Taki niecodzienny odcinek, bo jesteśmy nad Bugiem. No, na żywca nic nie brało całą noc, był żywiec.
Na wątrobę też.
Na wątrobę chłopaków też, ja na żywca, na wątrobę, na rosówki próbowaliśmy. I na to wszystko nic nie brało. Jedynie na białe. Tyle już tej drobnicy było, że już na razie chwilowo przestanę nagrywać, bo już bateria pada, za chwilę mi bateria padnie, więc to co, jak coś ciekawszego będzie, to nagram telefonem. I ogólnie tak, to no ryb jest bardzo dużo. Trochę tego połowiliśmy, ale sama drobnica, no mamy nadzieję, że jeszcze uda się coś większego złowić. A więc póki co, jak coś będzie, to nagramy telefonem.
Co mnie zaczep?
Jest szczupaczek na białe robaki, na Bugu. Drugi szczupak na Bugu. Bo teraz 57 złapałem. Ej.
Ile on ma?
40.
Fasolki, kurde.
No weź.
Czekaj. Nie, już was oszczędzę. Czekaj.
A ja nie chcę, żebyś nas oszczędził.
O.
Do ciebie.
Przelecę.
O, tu otwórz paszczę, bo ci naszczę.
Nie, to o. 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 No czekaj, no Grześ, nie machaj kamerą, bo będzie źle wycinać będzie, jak będziesz machał kamerą.
Pizda palec.
O, weź obróć kamerę, abym ja sobie widział, co kręci się. Dobra, czekaj.
Teraz ja nie widzę.
No dobra, o to chodzi. Taki oto szczupak. No, już fajnie. No, stop. Wypuszczamy szczupaka. Nagrywamy telefonem, bo już kamera padła. A więc pierwszy szczupak w tym roku nad Bugiem.